Dzień dobry Państwu. E, tak, naszym gościem najlepsza tenisistka świata, Iga Świątek. Dzień dobry, Iga.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Śledząc twoje media społecznościowe, wiemy jedno, skończyły się wakacje, wchodzisz w ten okres, który możemy powiedzieć jak e, wielki, ciężki, trudny, przygotowujący cię do nowego sezonu. Baterie naładowane?
Tak, tak, jak najbardziej. Um, no mimo wszystko jestem w takim wieku, że tydzień wakacji wystarczy na razie, więc faktycznie spędziłam super czas i nie myślałam w ogóle o tenisie, ale teraz powrót do pracy.
Gdybyśmy cofnęli się kilka miesięcy wstecz, gdybyś się zastanawiała się, jak ten sezon będzie wyglądał, tak, byłaś mocna, miałaś świadomość, że możesz wygrywać, ale czy brałaś pod uwagę to, że zdominujesz cykl rozgrywek W T A?
Szczerze mówiąc, w ogóle nie zastanawiałam się nad tym, raczej po prostu myślałam o kolejnym turnieju albo o kolejnym meczu i um, miałam cele, ale te cele głównie były takie krótkoterminowe i polegały na tym, żeby po prostu jak najlepiej się przygotować do kolejnego spotkania, zwłaszcza jak właśnie na początku roku miałam ten streak trzydziestu siedmiu wygranych meczów, po prostu um, moim głównym celem było raczej o tym nie myśleć i grać w tenisa tak jakby um, każdy mecz był najważniejszy i cieszę się, że mi się to udało i że byłam na tyle właśnie skoncentrowana i zdyscyplinowana, że takie myśli się nie pojawiały też w trakcie gry, bo one na pewno by mnie rozproszyły. I cały sezon właściwie starałam się po prostu um, wciągnąć tą rywalizację, na tym, um, na tym tylko się skupić, na technice, taktyce i, i nie myśleć o tym wszystkim, co się dzieje dookoła.
Iga, czy w trakcie sezonu, tego fantastycznego sezonu, nie było takiego momentu, w którym powiedziałaś, moja przewaga jest bardzo duża, każdy kolejny turniej to jest e, świadomość tego, że podkręcam własny wynik. Jestem największą konkurencją sama dla siebie, a w przyszłym roku będę musiała bronić tych punktów.
Um, szczerze mówiąc, nie, nie myślałam w ogóle o przyszłym sezonie i myślę, że jak, jak myślę o tym, jak będzie wyglądał kolejny sezon, to najmądrzejsze z mojej strony byłoby to, żeby wciąż mimo wszystko nie myśleć o punktach, tylko e, po prostu kontynuować to, co zrobiłam w tym, e, nie, nie mówię o wynikach, tylko właśnie o nastawieniu i na, na koncentracji właściwie, właśnie na odpowiednich rzeczach. Um, ale tak, jak najbardziej były takie momenty, gdzie myślałam, że ta przewaga jest ogromna i że um, właściwie już, już w połowie roku wiadomo było, że dostanę się na W T A Finals i, um, i to było dla mnie ogromne jakby bezpieczeństwo i w pewnym sensie dzięki temu mogłam e, grać bez presji i mieć więcej fanu z tego.
Jak najlepsza tenisistka świata zamierza przygotować się do tego sezonu? Na samym początku koncentrujesz się na tych rzeczach, które były dla ciebie najłatwiejsze, najprostsze, które pozwoliły ci dominować po-, podczas poszczególnych spotkań, czy wręcz przeciwnie, będziesz szukała tych elementów, w których czułaś się troszeczkę słabiej i to jest ten dobry moment, żeby nad nimi popracować?
Znaczy, ja generalnie um, nie jestem dobra, jeśli chodzi o taką analizę i, i planowanie i to zostawiam raczej trenerom i cieszę się, że właśnie mam taki zespół, um, któremu bardzo ufam i gdzie wiem, że zrobię po prostu dobrą pracę i wiem też, że jestem w dobrych rękach, jeśli chodzi o trenera Wiktorowskiego i właśnie o to, co on wyobraża sobie, że zrobimy na korcie, ale wiem, że na pewno zawsze jego celem było to, żeby bardziej urozmaicić moją grę i żebym miała generalnie więcej, więcej narzędzi. Myślę, że będziemy pracować też sporo nad wolejem, który bardzo się poprawił w tym sezonie, ale jeszcze też jest dużo do zrobienia i um, zawsze jest, szczerze mówiąc, dużo do poprawy, <laughs> nawet jeśli się e, jest pierwszym na świecie, więc ja jestem podekscytowana na ten czas.
Ja jestem podekscytowany tym, że dzisiaj o godzinie dwunastej odpaliliśmy, ruszyliśmy z osiemdziesiątym ósmym plebiscytem przeglądu sportowego na najlepszego sportowca Polski roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Każdy, z kim rozmawiamy, stawia cię w roli e, faworytki, głównej faworytki. Ty z presją mierzysz się na korcie, radzisz sobie z nią doskonale. Jak patrzysz na e, przegląd, na nasz plebiscyt, na wielką historię, czy widzisz konkurencję w tym roku dla siebie?
Zawsze widzę konkurencję um, i też wiem, że mamy wielu wspaniałych sportowców w Polsce, e, ale myślę, że właśnie w tym roku um, mam prawdopodobnie <laughs> największą szansę, żeby, żeby zająć wysoką pozycję i żeby wygrać, więc, um, więc mam nadzieję, że też właśnie głosowanie potoczy się w taką stronę, ale tutaj już do końca nie mam wpływu na to, jak to wszystko będzie wyglądało. Jest zupełnie inaczej niż na korcie, więc też postaram się raczej tego nie przeanalizowywać, tylko po prostu cieszyć się tym, że jestem w tym gronie i, um, i że może zdobędę jakieś fajne miejsce. <laughs>
Czy ewentualne pierwsze miejsce w plebiscycie, masz świadomość tego, że znowu lawina memów ruszy, będziesz ty, będzie Robert Lewandowski, czy kontrolujesz to wszystko, potrafisz się tym bawić, masz do tego dystans?
Tak, jak najbardziej. Um, no szczerze mówiąc, bez dystansu myślę, że, że byłoby ciężko, więc, więc mam do tego dystans i mam nadzieję, <laughs> że Robert też ma. Um, a memy są zabawne, urozmaicają życie, więc czemu nie? Mam nadzieję tylko, że, że zawsze będą, będzie jakaś granica, że, że będą mimo wszystko eleganckie i, um, i ludzie jej nie przekroczą.
E, To jest dobry apel do kibiców, jeżeli bawimy się memem, trzymajmy pewien poziom, żeby to miało smak, żeby to miało jakość, żeby to miało taką jakość, jak nasi sportowcy pokazują to na arenach międzynarodowych. Robert odwiedził cię podczas wielkiego finału. Czy ty planujesz odwiedzić Roberta i reprezentację, gdyby udało nam się wyjść z grupy, wejść do fazy pucharowej albo zagrać tam, gdzie marzymy o tym wszyscy? To jest mało realne, ale jednak marzymy o medale na Mistrzostwach Świata w Katarze.
Szczerze mówiąc, nie myślałam o tym, ale teraz po tym pytaniu na pewno przemyślę. Muszę spytać się też zespołu, czy znajdziemy na to czas, bo faktycznie ten okres przygotowawczy jest dość krótki i, um, i zobaczymy, czy taki wyjazd można by było wcisnąć, ale um, rozważymy. Dziękuję za pomysł.
Iga, bardzo ci dziękuję. Chciałem się zapytać, patrząc na ten najbliższy sezon, co możesz powiedzieć nam, środowisku sportowemu, co możesz powiedzieć całej Polsce, kibicom, którzy wszyscy trzymamy za ciebie kciuki? Czy są jakieś cele, które potraktujesz jako minimum w nadchodzącym sezonie?
Mm, szczerze mówiąc, na pewno będę miała cele, jeśli chodzi o, o to, jak chciałabym um, sama podchodzić do wszystkich meczów i um, taki, takie długofalowe odnośnie tego, żeby starczyło mi energii też do końca sezonu. Ale na razie jeszcze nie myślałam stricte nad celami wynikowymi. A wiadomo, że wielkie szlemy zawsze będą moim głównym celem i też może w tym sezonie chciałabym trochę zmienić moją grę na trawie i w końcu się nauczyć na niej grać. Um, ale, ale właśnie nie mam takich celów jeszcze stricte wynikowych. Myślę, że one powstaną e, dopiero jak, jak polecimy do Australii i też będę wiedziała, jak się czuję po okresie przygotowawczym. A jeśli miałabym coś powiedzieć fanom, to przede wszystkim <laughs> podziękować za, um, za wsparcie przez cały ten sezon um, i za to, że taką wspaniałą atmosferę robią na trybunach też. Um, I wiem, że dużo też się dzieje pewnie w domach, jak oglądacie w telewizji i mam nadzieję, że że będziecie ze mną też w przyszłym sezonie, niezależnie od tego, co się będzie działo.
Tak, na pewno. Ja to mogę zagwarantować za całe środowisko, jeżeli chodzi o dziennikarzy, media workerów. Mam ostatnie pytanie. Wcześniej, kilka minut temu, Paweł Wołosik, naczelny Przeglądu Sportowego, powiedział, że wyjeżdżając kilkanaście lat temu za granicę, słysząc, że jesteś z Polski, od razu padały odpowiedzi Lech Wałęsa, papież albo Robert Lewandowski. Dołączyłaś do tego grona. To jest presja? Ty czujesz jeszcze taką możliwość, że możesz wyjść i funkcjonować jak normalny człowiek?
No, na pewno moje życie się zmieniło, więc powiedziałabym, że czuję tą popularność na co dzień, jak jestem w Polsce, ale w pewnym sensie nie jest to coś, co mi doskwiera, więc nie patrzę w ogóle w tych kategoriach, czy to jest jakby pozytywne, czy negatywne. Raczej po prostu staram się do tego dostosować i, um, i, i cieszyć się mimo wszystko tym, że właśnie jest takie zainteresowanie i że też mogę dzięki temu spełniać swoje cele, czyli właśnie promować tenis w Polsce. Um, ale faktycznie grono jest bardzo zacne, więc, więc doceniam <laughs> takie, takie rzeczy.
Iga, bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas. Trzymamy kciuki, życzymy zdrowia. Nie zmieniaj się i jeżeli ty mówisz, nauczę się w końcu grać na trawie, uwierz mi, robisz to fantastycznie. Kwestią czasu jest, kiedy przyjdą zwycięstwa. Iga Świątek, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.